Hej, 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 yo, cześć, siemanko, z tej strony wasz youtuber CS go, a dzisiaj zagramy sobie w grę pod tytułem PC Building Simulator, tak. I się zastanawiacie, czemu mnie na kanale filmów nie ma, no to dlatego, bo na razie będę wrzucał tylko montowane. Więc tak, dzisiaj zbudujemy najmocniejszą platformę, jaką się da zbudować w tej grze. Na Ryzena Threadrippera. Najlepszego Ryzena Threadrippera, jaki jest w ogóle w całej tej grze. Więc jeśli będzie wam się podobało, to zostawcie łapki w górę. Nieważne, ile ich będzie. Nie zależy mi, no bo od was je wyciągać. Więc zobaczę. Swobodna. Okej. Krzyżyk. Escape, nie. Nie escape, przepraszam, pomyliłem się biura. O jest. Nie. Tak, tutaj mogliście jeszcze zobaczyć taką inną konfigurację. Ją robiłem właśnie pod tego Threadrippera, tak trochę patrzyłem sobie. Tak. Teraz będzie płytę główne wchodzimy. Ale najpierw musimy Nie. W dół i filtruj, sortuj, cena, stan, seria, częstotliwość, rdzenie, moc. Ok. Tutaj. 12 rdzeni. 16, 24, 32, 8, 12, 64. 64 rdzenie to jest najwięcej. STRX4. STRX4. I tutaj będą Asusa. Nie będzie to jakiś super płyt, jak widzicie. Ale tak. Wiem na pewno, że to będzie chłodzone. Dobra, weźmy tą, bo jest największa. A, dobra, sorry. Jeszcze obudowa. Tak, obudowa. Postawmy na Be Quieta, Silent Base'a 600, Window, Reda. Tak, teraz usuwamy ten panel, ten panel, ten panel, ten panel, ten wentylator. Taka spokojna dosyć gierka. Nie zastanawiam się, czemu ja to wszystko demontuję. Może było mi potem łatwiej. Łatwiej mi jest o wiele coś robić tutaj w tej grze, gdy nie mam tych tylu niepotrzebnych rzeczy. I potem łatwiej jest to też, widzicie, tutaj to jest na dwa śledzie przykręcane. No, na dwie śruby śledzie są przykręcane, przepraszam. Nie śledzie są na dwa przykręcane, tylko śledzie są na dwie śruby przykręcane. No i to jest głupota. Znaczy, zależy w jakich obudowach, bo jest coś takiego jak blokada, osłona, jak kto woli. I trzeba po prostu zablokować. Tutaj tego nie ma i to dlatego jest na dwie śruby, bo zobaczcie. Bo tutaj zachodzi ten śledzik i go się odkręci i widzicie, nie? I patrzcie, i tutaj w płytach pamięci STRX4. Jak widać, widzicie tutaj, o, tylko MSI Pro 10 giga czy Pro Wi-Fi. Chwila. 4. Dobra. Weźmy tą. No. Są takie same.
Tylko że do tamtej można jeszcze Wi-Fi podłączyć, ale nie będziemy tego robić. Jak widzicie. Ma wentylator? Ma. I tak, teraz wchodzimy w procesory Threadripper i 64 właśnie. Nie. Zamknąłem, nie chciałem zamknąć. Hop, hopa. Tada. Dobra. Mamy. Chłodzenie procesora postawię na IO. IO. IO, przepraszam. Co? Nie ma. Water. A jak wpiszę? Nie. Trzeba szukać. Super. Nienawidzę tej gry. Żartuję, lubię ją. Ale nie daj mi się zwariować. No, tyle jest tych wentylatorów, że ja pierdzielę. O, dobra, są. Anteka nie chcę. Wezmę sobie. NZXT są Raidenki. Crosshair. Tak, wziąłem Cross. Kurde. Corsair, nie? Corsaira sobie weźmy. Nie? Corsaira. To podwójne. To jeszcze trzeba zdemontować. Narzędzia. Pasta, hop. Hop, hop. Hop. Corsaira tutaj się montuje, to jest optymalne. Nie? Okej. Nie? Tutaj są jeszcze kieszenie na dyski, ale tego nie będziemy usuwać. To jak widzicie, tutaj jest na M2 pamięć RAM, Corsairy. Też to będą 32 gigówki, jakby się dało, byłoby super. Czekajcie, 16.
Filtruj, sortuj. Producent, a Corsaira, HyperX i tyle. Zobaczmy, gdzie tu można znaleźć jakieś szesnastki. 3200, 3406. Dobra, bierzemy to na 3200. Hop, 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 hop. O nie. Chwila. O. Przepraszam, to przez mój komputer. Nie mam dobrego komputera. Może w maju będę miał lepszy. Kto wie. Oglądajcie, żeby się o tym przekonać. Zrobię na pewno z tego filmik. Obiecuję wam, zrobię z tego filmik. Jeśli go dostanę, jeśli nie będzie filmiku, a będę mówił, że dostałem, to na nowej platformie, to od razu napiszcie do mnie w komentarzach. Będzie łatwiej. Nie. Będzie i mi miło, i wam miło, więc to obopólne frajda. Karty graficzne, nie, najpierw pamięci. Tak, tutaj producent. Oj, nie ma. Dobra, HyperX bierzemy. Team Grupy bierzemy. I Corsair. Dobra. Szukamy dysku na M2. Dobra, skoro są w Corsairy, to tak, to najmniejszy dysk pójdzie na system. A, patrzcie, tu pójdzie na system dysk. Następny dysk, czyli Corsair, nie, nie, teraz już największy, 960. Tu pójdzie. I ładny radiatorek. Tutaj znowu 960 pójdzie. Corsaira.
I zamykamy klatki na dyski M2. I tak, jeszcze SSD-ka 960 z tyłu montujemy. Jak widać, tylko dwa można zamontować. Jeszcze trzeba zwyczajne. I tutaj bez już tych takich. Tak, wiem. Jest tam napisane usuń wszystko. A, dobra, wiem czemu. Chwilkę. Części komputerowe. O nie, zwiesiło mi znowu grę. Ajajaj. O, no, no, dobra jest. Kieszeń na dysk. Tutaj trzeba zamontować. Widzicie, a ja tutaj Corsaira, wszystko pięknie będzie, piękne po prostu. Pamięć. Mam jakieś filtry, producent, Martoni Patriot, Team Group. Nie ma naprawdę Barracudy. A, bo ja nie w to weszłem, przepraszam. Dobra. Tutaj się zamontuje HDD jednego. Nie terabajtowego. Muszę się zastanawiać, po co są dyski HDD w komputerach. Po to, że są wytrzymalsze niż SSD. Bo SSD-kiem na przykład uderzy ci się SSD. Nie masz już po prostu. Ta. Poczekajcie, cena, marka, producent, moc, długość, podświetlenie, wiele. Kurde, pamięć VRAM minimum to jest 2, tak. A maksimum 10, bo chyba tylko tyle może być. Minimum, a nie, poczekajcie, bo my tu możemy to zmienić z minimum na 10 gigabajtów VRAMu. I świat staje się piękniejszy. <laughs> Tutaj taktowanie się liczy 1905, 1800, 800, 1700, 700, 815, a tu mam 1905. 1905 i 118, 118, 118, 18, 118, 18. Tak, to jest najlepsze. Największe taktowanie. Zmieści się, zmieści, Panie Boże. No, jakby się nie zmieściła, to by mi serce pękło. Tutaj. Ok, czyli że na jedną musimy postawić. Jest dosyć mocno. Jak widać, duża. Zasilacze 1600 minimum. 1600 Corsaira.
Po prostu mądrze jest zainstalować zasilacz dobrej firmy, bo nie uwierzcie, nie opłaca się zasilacz no name. Uwierzcie mi w to. Nie opłaca się. Traktujcie to też jak trochę taki poradnik do składania komputerów, bo tak jak widzicie, to jest gra, ale wszystko tutaj, jak widzicie, trzeba podłączać teraz. SSD-ki, HDD-ki, SSD-ki, HDD-ki, nie wiadomo co jeszcze na co jeszcze ludzie wpadną. Tu jest tyle podłączenia, że klękajcie narody. Nie, nie. Tu było podłącz płytę główną. Ja to chciałem. Okej. Chłodzenie. AIO. Kartę graficzną widzicie, to jest bestia. To jest bestia. To jest bestia. No. Można to zobaczyć, że to jest bestia. Okej. Na styk. Haha, na styk, patrzcie. A. Wszystko jest podłączone. Tak. Jeszcze nie. Jeszcze nie, bo jeszcze wentylatory do obudów. Też Corsairka jakiegoś walniemy. Więc tak, teraz tutaj budowaliśmy już jakiś, da się więcej? Nie, to super. Składamy komputer, panel boczny. Nie wiem, czy teraz pożałuję zaraz. Tak, filtr przeciwpyłowy, panel górny, filtr przeciwpyłowy, jak go tu wsadzić?
Teraz będzie szedł filtr, tak? Haha. Wykminione. 100% Polak. Ja? Niemiec by sobie nie poradził, za trudne dla Niemca. A dla Polaka, proszę bardzo. Pyk. Cyk. Myk. Ziu. Co jest? Mi się tego zamontowało. A, dobra to. Co jest, kurde? Naprawdę. Jeszcze kable będę musiał montować. Shit. To trzeba podłączyć, to trzeba podłączyć. I to trzeba podłączyć. Teraz już wszystko będzie działać, tak. Słyszycie pewnie, jak teraz ten komputer chodzi. Fajnie, wszystko ładnie, pięknie śmiga, bangla. To jest USB. Więc teraz będzie test 3D Marki. Dodaj, usuń. 3D Mark Advanced, nie. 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 Tak. Teraz możecie zauważyć, że jak on mi się uruchomi, to się wszystkie programy. Tak. I optymalizator GPU. Napięcie rdzenia. Niech pójdzie do 5%. Niech tutaj będzie 50 MHz. Zegar pamięci. Też zastosuj. I co? Dobra, walnijmy to. Napięcie rdzenia. To walnijmy do 85.
Wywali blue screena? Ej. 90. To jest naprawdę mocny komputer, jak jeszcze screena nie wywaliło. Będzie 100 MHz i 100 MHz. To już powinien się wywalić blue screen. Ej, nie wywala się dalej blue screen. Coś jest nie tak. Czy procesor mam mocny? Ej, a dajmy to na maksa i to na maksa. Ej, jeszcze mi blue screena nie wywaliło. O, widzicie? Patrzcie, jak to pięknie, nic nie laguje. O, chyba sobie pooglądać. Nie. No i chwilkę poczekamy. Wiedziałem, że wywali blue screena. Co? A nie wywali blue screena? Ej, a to już jest dziwne, że nie wywala drugi raz blue screena. Po prostu dobry komputer pewnie wpierdzieliłem. Weźmy sobie Vandals. Podświetlenie. Panie. Co to? Nie ma być niebieskie. Panie, panie drogi, to nie ma być niebieskie. Panie, to ma być full. Tutaj taki, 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 taki znowu. Panie raz. Panie dwa. Patrzcie, lecimy sobie tu zadania. Tak. Zastosuj. Patrzcie, to wszystko się świeci na mój ulubiony kolorek. No i tak, dziękuję wam za oglądanie. Może jeszcze nie. Wyjdę z gry dopiero, jeśli się z wami pożegnam. Więc tak. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć i czołem.